Największej rozrywki w każde święta Bożego Narodzenia dostarcza mi nowy chłopak mojej młodszej siostry. Ostatni w zeszłe święta przedstawił się jako hipster i frutarianin, w jednej osobie. Żywi się tylko owocami. Rodzina wpadła w panikę, ale ja ucieszyłem się z jego wizyty. Pierwszy raz miałem przyjemność rozmawiać z człowiekiem, który siedzi głodny na Wigilii. Problem miałem tylko z życzeniami, bo nie znałem człowieka. Mówię, słuchaj hipster, życzę ci góry owoców. Korzystnych promocji owocowych w Tesco. Powiedział tylko nie to. Chodzi o to, że po owoce jeździmy osobiście do zaprzyjaźnionych ekologicznych sadów. Mówię, wspaniale. W takim razie życzę ci, żebyś nie spadł z drabiny. Powiedział tylko nie to. Chodzi o to, że frutarianie nie zrywają owoców. Jedzą wyłącznie te, które same spadły z drzewa. Mówię, k***a mać. Co za lenie.
A nie wiem, czy wiecie na przykład, że do dzisiaj w niektórych regionach Szwajcarii tradycyjną potrawą wigilijną jest pasztet z kota. <laughs> Mówię, kurwa, fuj. Mięso w Wigilię?